Zobacz, jak tutaj te kobiety pracują ciężko, układają to drewno i ona to drewno będzie niosła na plecach. Tak samo jak te tutaj, co niosą, one są takie zgarbione i ja myślę, że ich kręgosłupy bardzo mocno dostają. A panowie co robią? Już ci pokazuję, co w tym czasie robią panowie. Grają w karty. W tych właśnie koszach transportują rzeczy na bazar. Czyli kobiety je wyprodukowały, teraz muszą je zanieść, sprzedać po to, żeby panowie mieli za co grać w karty. Dziś czeka Cię prawdziwa przygoda. Odwiedzimy plemiona Banna, Mursi i Hamer. Dzikie, dumne, niesamowite. Zobaczysz cuda i dziwy, których nie mieszczą się w głowie białego człowieka. Ale zanim to nastąpi, wpadniemy jeszcze na kawę do dobrze już znanej wioski plemienia Ari. Etiopska kawa słynie na cały świat. Zaraz przekonasz się dlaczego. Będzie jak zawsze blisko ludzi, blisko ziemi i poza utartym szlakiem. Tak się tutaj przyrządza tradycyjnie kawę, tak jak już Ci wcześniej pokazywałem w restauracjach. To było tak, że oni tą kawę zrywają i wtedy oni ją pieką, no bo tak to chyba trzeba nazwać, bez żadnego oleju, tłuszczu, bez niczego. Pieką ją tak przez około dziesięć minut, później ją miażdżą i dopiero później zaparzają. No i to jest ta cała ceremonia przygotowywania i parzenia kawy. Więc jak tylko to będzie gotowe, to my będziemy tą kawę próbować. Patrz, po chwili ta kawa już jest taka wyprażona, zapach się zmienił, jest taki fajny, ciężki i ona aż tak skwierczy, tego może nie słychać, natomiast no, wygląda to już bardzo, bardzo fajnie. Wow, ależ niesamowicie pachnie. To jest prawdziwa kawa. Tak powinna wyglądać kawa. Ja jako wielki amator kawy jestem zachwycony. On to teraz przesypał tutaj i zobacz, bierze tą maczugę, a która wygląda bardzo groźnie i będzie teraz tą maczugą tłukł tą kawę. Tak wygląda kawka grubo mielona. I taką będziemy pić. To jest wioska Ari, znaczy ludność Ari, miejscowość Jetnebersz, która oznacza gdzie jesteś. To fajna nazwa, podoba mi się.
Ari is uh, also the culture is very is different for uh, another because of the other tribe is uh, pastoralized. They don't growing as like vegetable, fruits, anything because of pastoralized. They keep keeping the cattle like a goat and then sheep. So Ari, the growing is uh, everything. Also far farming.
So Ari also they married each other people, like uh, uh, like come from the other side of Amhara, Tigray, but the other tribes they don't marry each other.
Okay, then don't mix.
They don't mix. They don't want mix. For example, Mursi, they don't uh, remove out of the bush, stay in the uh, Mago National Park. They don't marry each other. But Ari also the same like uh, same land like Mursi, because of we are neighbor the Mursi, like ten kilometer we are border.
Uh-huh.
Sometimes we uh, complain or like by land because of uh, people they pass off uh, find grass for uh, cattle. That's why uh, the other tribes they don't want pass the, our land saying. So that time, uh, that time we little bit complain. This only not for person by land. So like this,
Okay, so Ari people are the most modern troops, yes?
uh, yeah, yeah.
Okay.
Almost now is modern because the people they educated all of the time.
Okay.
Children they go school. Uh, almost now is modern, but they keep the culture.
Okay.
You can come in the village, you can every activity. So people now is yeah until more yeah yeah
Okay, okay. Just adopted to new reality, yes?
yeah
Because you are very close to the city.
city, yeah, because of the before like like twenty years ago they don't have uh, clothes like normal.
Yes. Uh-huh.
They have traditional uh,
Oh.
they have a traditional clothes. The they wearing uh, the false banana, the lip, they wearing the woman dress.
Yes. Okay.
So now is the change.
Tą kawkę zaraz nam podadzą na liściu bananowca. Oczywiście ten zapach, bardzo piękny jest ten zapach. Dziewczyna nam nalewa kawki, którą zrobiła, i rozmawiamy o tym naczyniu. Ono zmienia kolor po tym, jak oni to wypalą, a później jeszcze ciemnieje w miarę jak oni używają do robienia kawy. I teraz zapytałem, ile sztuk dziennie takich właśnie dzbanuszków dziewczyna może zrobić. I ona może zrobić mniej więcej trzy, bo tu jest dużo takiej precyzyjnej pracy ręcznej. I pytam, po ile sprzedają na rynku lokalnym, nie dla turystów, tylko dla swoich lokalesów. I on mówi po dwadzieścia birów, czyli razem może zarobić maksymalnie sześćdziesiąt birów. sześćdziesiąt birów to jest... Ile to jest sześćdziesiąt birów? Dwa złote? Rozmawiamy na temat różnic życia w mieście i na wsi i oni mi mówią, że życie na wsi jest dużo fajniejsze, bo w mieście około siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent ludzi nie ma pracy, a jak już mają pracę, to zarabiają grosze. Na przykład policjant zarabia trzy tysiące birów. trzy tysiące birów, no to powiedzmy sobie szczerze, ciężko wyobrazić sobie, jak można zasuwać cały miesiąc, wykonując, co by nie mówić, niebezpieczną pracę za trzy tysiące birów. Natomiast nauczyciel około pięć tysięcy birów. To też mówimy tutaj o śmiesznych pieniądzach, czyli życie w mieście jest drogie, Bo musisz jeść, musisz funkcjonować, natomiast zarabiasz bardzo mało, więc lepiej jest mieszkać na wsi i mieć dużą rodzinę, która zawsze się utrzyma, bo wyprodukują tą kukurydzę, zmiażdżą, zmielą, sfermentują, zrobią sobie tą ich potrawę, plus do tego oczywiście wyprodukują całe inne jedzenie i jeszcze ulepią garnki i sprzedadzą. No i tak oni tutaj egzystują. Więc jeżeli jesteś turystą i przyjeżdżasz i ktoś ci mówi, że zapłać za coś dziesięć tysięcy birów, no to już mniej więcej masz skalę odniesienia. Jeżeli ktoś zasuwa cały miesiąc za trzy tysiące birów, no to mówimy tu o takich kwotach. I dlatego nam Etiopia się wydaje taka tania, ale dla nich tu oczywiście jest bardzo drogo. Tutaj w wiosce mają studnie, zobacz, to są te beczki dwudziestopięciolitrowe i te biedne kobiety to targają. Zobacz, że tu nie ma żadnego faceta, to jest ich praca. I nieść teraz taką beczkę na głowie albo na plecach, często będąc w ciąży i oczywiście zawsze w upale. Więc oni sobie, a nie, przepraszam, jest jeden pan nalewający, on pilnuje tutaj tych kobiet i rozdziela, ile każda powinna dostać. Centralny punkt w każdej wiosce, woda, która tutaj jest rzeczą absolutnie najważniejszą. Te beczki to wiesz, po jakimś oleju czy po czymś tak wyglądają. W Europie do wyrzucenia, o zresztą tutaj jest jakaś jeszcze naklejka, spróbuję nagrać. Nie wiem, co tu jest. Ale dwadzieścia litrów, przepraszam, nie dwadzieścia pięć. Jedziemy teraz do następnego plemienia, ale złapaliśmy gumę, zobacz. Tak wyglądają te nasze motorki. Zwykła guma to jest normalne, tutaj jest kupa śmieci, kupa szkieł, gwoździ i różnych innych rzeczy porozrzucanych. Tutaj jest wjazd do miasta i generalnie wszyscy się szykują do tego dzisiejszego święta, więc będziemy teraz naprawiać motorek, no i jechać dalej. Tu pan wymienia, zobacz, wszystko robi na miejscu, pach, pach, wpadł z kluczami, zrobił sobie przerwę między graniem w karty a wymianą opony. A tak wyglądają właśnie lokalni ludzie. Ja naprawdę nie wiem, ile te dziewczyny mają lat. Tu jest tak ciężko to ocenić. To jest niewiarygodne. Tak się można pomylić o dwadzieścia trzydzieści lat rozmawiając z kimś. Jesteśmy na takim bazarze, na którym ludzie Ari sprzedają i handlują różnymi rzeczami. Zobacz, jak to wygląda. Dzisiaj jest święto i oni się do tego święta szykują. Ale generalnie niezależnie od święta idzie handel, gra muzyka, wszystko jest tutaj pięknie. Ludzie z wioski przychodzą i sprzedają wszystko. Tam jest muza głośna, więc nie będę podchodził. Produkty spożywcze, rolne, wszystko to, co jest niezbędne do zabezpieczenia podstawowych potrzeb. Co ten koń robi? Tarza się. Gorąco, zwierzęta tutaj strasznie cierpią. On ma związane nogi, żeby chyba nie uciekł. No i się tarza, bo go swędzi. A my odjeżdżamy od głównego miasta.
I jedziemy w stronę buszu. No i to jest takie podmiejskie targowisko, gdzie ci wszyscy ludzie z wiosek handlują tym, co wyprodukowali. Wjeżdżamy na terytorium plemienia Banna. Zobacz, jaki w ogóle sobie postawili tutaj bramę wjazdową. I to są właśnie ci, którzy chodzą na tych szczudłach. Ty, no zobacz, jak to fantastycznie wygląda.
Tribe is Banna. Also we calling is Banna. Banna is finding in the is from Amu Valley, like from Jinka is forty-two kilometer is far away to living the Kayafa. So Banna also they have also bull jumping with the jumping with bull. Also they have ceremony is, uh, during the day. So we find the stick boy is always with walking stick. So find in the cattle is sea is far away in the bush. So that that's why they always we stick.
I see. A, okej.
Uh, also sometimes it is it, it, it is beginning of when he the man when he start the jumping, he learn from here, from the bull.
Okej. Aha.
That's why he must training from with stick.
I see.
So Banna the face body themselves they protect the sun scrub themselves they protect for sun scrub for sun.
Yes. Aha.
So Banna like stay here always here. Yeah.
No wygląda to ciekawie. Zobacz w ogóle, jak, jak oni chodzą. Mali mają małe, a duzi duże.
ten years old.
Yes?
So he is now the small, uh, stick.
Yes, yes, I see.
So when he's like fourteen, fifteen, take like the big stick.
I see.
So he is training now for the small one.
Ah,
Like
Plemię Banna żyje w takiej okolicy. Zobacz, jakie przepiękne góry, jak to ładnie wygląda. Tutaj oczywiście jest takie miejsce, gdzie oni na ulicy zaczepiają turystów i innych ludzi, którzy przejeżdżają, chociaż turystów to jest bardzo mało. Można powiedzieć, że nie wiem, raz na tydzień jedna osoba z turystów, nie więcej. No i oczywiście przy okazji sprzedają na tych straganach te swoje wyroby ludowe i tak dalej, ale wygląda to bardzo ciekawie. No, trzeba przyznać, że ta ich kultura to jest jakiś ewenement, że chodzą na tych szczudłach. Zobacz, zobacz jak się też malują, prawda? Liki. Nie wiem, co znaczy liki, ale tak czy inaczej też cywilizacja tutaj wkracza do ich świata. I też wygląda to tak, że oni no po prostu nastawiają się na komercję i na zarabianie pieniędzy po to, żeby sobie kupić jakieś takie rzeczy. No na przykład zobacz, ten mały ma długopis i to jest taka, taka jego maskotka.
Yeah, okay, okay, nice, nice, good. This is good. This Banna tribe. And the original. Still working. This Yaya.
Can you tell me uh, what is it and uh, why did you do it and what it means for you?
Uh, this is tattoo.
Yes?
Yeah, I am Elroy Rock. It's nice.
Look. I see, I see.
Yeah,
Is uh, it was uh, painful?
yeah, yeah, yeah.
Big pain? But you survived, yeah?
This is very, very danger.
Very danger?
Yeah, yeah, broke.
Why? Ah, I see, I see. Did you use some kind of uh, medicine for uh, treating this or not?
No, no medicine.
No. Okay. When did you do?
Indi- indigenous, indigenous, indigenous tattoo.
When did you do it? I see, I see.
One year.
One year.
Yeah,
One year ago, yes?
yeah, months.
Ah, I see. How years old are you now?
My old, uh, seventeen.
Yes. seventeen, okay.
Yeah.
So we, you became...
I am grade ten student.
Ah, you became man, yes?
Yeah, give. Yeah, yeah.
When you did this, yes? Ciśniemy do wioski ich, no bo zgarnęli nas z drogi. Mam nadzieję, że tak gość umie jeździć, nie? <laughs> W wiosce zobaczymy, jak oni żyją, jak oni funkcjonują. Dawno tak nie jechałem. A w ogóle to przejechaliśmy już chyba ze sto kilometrów tymi motorami z nimi. No i drugie tyle nas czeka, żeby odwiedzić każde plemię, bo one są oddalone od siebie dosyć daleko. No to musimy pokonywać potężne odległości. No i właśnie to robimy. Dzięka. Idziemy teraz do ich wioski, a właściwie to wjeżdżamy motorem, no bo chcą nam pokazać, jak mieszkają, jak żyją. No i ciśniemy za nimi. Oni tutaj mieszkają jakieś pięćdziesiąt kilometrów od tego miasta, może trochę bliżej. No i tak samo przesiąkli już tą cywilizacją. Oczywiście im głębiej tam dalej w busz, tym oni są bardziej dzicy i powiedzmy niedostępni. Natomiast ci, tak jak poprzedni, żyją na granicy cywilizacji, aczkolwiek już trochę mniej. To też widać po ich strojach, po ich zachowaniach i zaraz zobaczymy, jak oni funkcjonują. Jak widzisz, cywilizacja tu dociera, są druty wysokiego napięcia, tak można powiedzieć, ale oni jednak żyją po swojemu i tradycyjnie. Idziemy do ich chat, zaraz ci pokażę, jak to wygląda.
Nagaya, Nagaya,
Nagaya, nagaya,
Nagaja, Nagaja,
Nagaya, Nagaya.
nagaya, nagaya.
Nagaja.
Yeah.
Obierają coś w stylu fasoli chyba. What is it?
This one uh, bean.
A, bean, okej, jasne.
Yeah, they make. Uh,
Bardzo mi się podoba ten nóż, który pani ma zrobiony. Fantastyczny. This is nice.
yeah.
Very good.
She is mother of him.
እሷ ስምንት
So she has eight children.
Siran wadara sun doqaini. Isin ushan garada wonna kayada wadi aqabas kab gab dama isin ushan doqin qariban ushan.
ማሽላ አይበስልም፣ እንጨት ሸክመ ምናምን።
Ibi sa oni
ሩቅ ቦታ ነው፣ ሌላ ቤት አለ ሩቅ እዛ ነው።
amar kar uri qole kara kar qole mali kar uri qole kayamunda.
ድብድብ የለም፣ ሙሉ ጋር ምጡ ነው።
Uh, they have also this tribe. They have gun.
Aha.
So because of the government is uh, uh, allowed because of themselves living by border side Kenya and South Sudan is illegal.
Aha. I see.
So they have keep a gun, then they protect themselves.
ማሽላ በቆሎ በቃ ሌላ ነገር የለም።
Uh, ወተት.
ወተት አዎ ወተት አለ።
Kaya bicha ena duro ida tika tidi katide nasi bombena gizenamu iri dura duro.
እንወዳለን። ሁሌ ሁሌ እኔ ድሮ ሙሉ በግሩፕ ቢመጣም እኔ እወዳለሁ እነሱን እኔ ጋር አድሮም ይሄዳሉ።
Wadai sariya ya ogori aqulukin wadai.
So
ሙሉ ይሄ ቦታ
Wadina isno wadina nana binna keda
ዋድና ብቻ ባንን ባይዲንግ ስራን
Siran bata maskanu mani. Ay dano ulusan kam ukula ulusan be metena dembe.
አን ማን ናርናኒ ፈጭ ሙሉ አያን አንግንዳካ
Angino iraso turi qoti bishine koyan qoti ashkap ami koyab lama dara. Isin ushab amanna mano mataisi shabaisi.
ጥያቄ ሞተ።
Wa bochun kodon koko qaganna ikal ikal batam budandar das inamai inkal ikal das das inamai no qada gede sadi. Arki dong sa iran ka arki das e kediri akari. Dan sar kan das na das ran kai das.
the calling the Asile, the Asile is Banna language.
Yes. Yes.
So find the riverside, the soil, but not all of soil, different.
Yes. Soil. Aha.
Then they mix butter.
Ah, butter.
Yeah, butter means it is very strong, is for long time stay, used for keeping.
Yes. Yeah, yeah. Can I touch?
So now, yeah, you touch, you touch.
Yeah? Yes? Wow. <laughs> Wow, so nice.
Yeah, very nice.
Wow. Interesting.
Yeah,
W, takie uczucie, jakby to był dywan. But uh, why uh, she has a short?
but she, but she no married.
Ah, okay.
Yeah, yeah,
If she is not married, she has shorts.
But uh, if she is married, uh, she has long.
Yeah, but yeah, but the kind of because of uh, she is small, but she also no married. So when she married, she have a ring, big ring.
Ah, okay. Yes? I see.
But
But she has long and she is married? No.
no she with two children.
Ah, children.
Yeah.
Okay, okay. Okay.
So we can go for this.
Oni tutaj siedzą w cieniu, bo na dworze jest naprawdę gorąco, grubo ponad czterdzieści.
So that one is storage. You can see so something like harvest time, the maize sorghum for drying here. Mutton. Now is inside maize and sorghum. Also pumpkin.
Czyli to jest składzik na jedzenie.
Yeah. Yeah.
Rzeczywiście.
Yeah. Saving.
Saving, yes.
Yeah, saving. Yes. So this house like nine people.
Nine people.
Yeah.
Okay.
So this is seed.
Yes, yes, yes.
This seed, not for it.
Yes.
Just seed.
Seed, yes.
Yeah.
For growing, for the future.
Yeah. Future.
Wygląda to zupełnie inaczej niż masajska chata.
So people for sleep with the cow skin. Yeah. Cow skin.
Aha.
Also, here ምንድን ነው?
Algan.
This uh, uh, bed.
Bed. All families sleep together, yes?
Together, yeah.
And husband with wife and uh, children separately.
Yes, children here, husband here. Yeah.
And they make fire inside.
Inside, yeah. Yes.
Wygląda to trochę podobnie. Tu jest legowisko małżeńskie, tego tutaj nie widać. Tam śpi reszta rodziny, czyli dzieci. Okay. What is it?
This uh, goat skin for dr- dressing woman.
Aha. Dressing. Ah, for woman.
Yeah, woman, yeah.
For beauty.
Yeah. You see, like this.
Okay. Ah, like that. Yes, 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 yes.
Yeah, like that. Yeah.
I see. I see. Very nice.
But when the rain to come, not get inside.
Ah, because of this.
Yeah.
Zobacz, jak to jest obkocone i obsmolone. Dokładnie tak jak w masajskiej chacie było, tylko no, ta chata wygląda jednak inaczej, zupełnie inaczej. Tamta była cała zabetonowana tą gliną, a tutaj jest przestrzeń, przewiew. I tamta miała dwie komnaty duże, plus korytarz, ta ma jedno.
And tribal people in the morning they don't eat food. Only co- coffee shell.
Okej.
Only coffee shell. Because of if you drink the shell, like you you long stay like six hours without food.
Coffee shell. Yes?
Yeah.
No i tak to tu sobie mieszkają, są bananowce, jak widzisz, suszą kukurydzę, no i tak sobie żyją. Skromnie, ale ciekawie. Myśmy w ogóle wbili do tej wioski, tak oni nie chcieli nas wpuścić, ale pogadaliśmy i dogadaliśmy się, że chcielibyśmy zobaczyć, jak oni mieszkają. I ten chłopak nas zabrał do swojego domu. I tu jest taka sytuacja, że ludzie z miasta normalnie chodzą do szkoły i się uczą, a oni w tym plemieniu nie mają edukacji i generalnie nie uczą się, nie chodzą do szkoły, żyją swoimi tradycyjnymi metodami. No i tak jak ta mama powiedziała, wolą, żeby ich dzieci tutaj zostały i żyły tradycyjnie, niż jechały do miasta, szkoliły się i uczyły. Oni są bardzo zainteresowani kamerą, uśmiechają się. Ten chłopak już jest obyty z turystami, ale te dzieci to de facto nie za bardzo. Tutaj Piotrek wytropił roślinę bardzo ciekawą. Ja już ją kiedyś widziałem, ale pojęcia nie mam, co to jest i niech Piotrek opowie, jeśli można.
To jest rącznik po polsku. E, roślina kosmopolityczna, na, na kilku kontynentach występuje i w Europie też się zdarza, a, a z rącznika robi się rycynę, czyli olej rycynowy.
Olej! Wow!
Ale rycyna sama jest bardzo trująca. Natomiast olej rycynowy jest środkiem przeczyszczającym.
No właśnie, z tym mi się kojarzy. Pięknie, dzięki wielkie. Nie wiedziałem. I nie wiedziałem, że to tak wygląda. Thank you very much for your hospitality. It was very nice.
She say God bless you.
Thank you.
She say.